Witaj, pamiętniczku. Ostatnio coś mnie tknęło i postanowiłem udać się do psychiatry. Właściwie nie wiem czemu. Może po prostu chciałem z kimś porozmawiać. Z psychiatrą rozmawialiśmy o moich problemach w nawiązywaniu kontaktów i tym, że brak mi przyjaciela. Psycholog powiedział, że to wszystko przeze mnie i moje podejście. Zezłościło mnie to. Wpadłem na pomysł, żeby urządzić obiad i zaprosić wszystkich sąsiadów. Obiad wyszedł znakomicie. Wszyscy przyszli, dobrze się bawili, a nawet im smakowało. Myślę, że zaczęli darzyć mnie sympatią. Tak więc mogę powiedzieć, że udało mi się zdobyć jakichś przyjaciół. Po tym jak pożegnaliśmy się i wszyscy już poszli, poszedłem do psychologa, aby zaśmiać mu się w twarz. A raczej zaśmiać się w piwnicy nad tym, co nie zostało użyte do obiadu.